Ewangelickie fundamenty Warszawy.
Witam w kolejnym odcinku cyklu Ewangelickie Fundamenty Warszawy. Dziś kontynuuję rozmowę na temat dawnych dziejów reformacji w Polsce, na temat szesnastego wieku. Jest tu ze mną pan doktor Maciej Ptaszyński z Instytutu Historycznego Uniwersytetu Warszawskiego, specjalista od historii nowożytnej i reformacji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym dzisiaj porozmawiać o Konfederacji Warszawskiej, bardzo ważnym akcie prawnym, który został stworzony właśnie w Warszawie w, w, w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Chciałbym najpierw spytać się o genezę tego aktu.
Konfederacja uchodzi za taki najwspanialszy ukoronowanie polskiej reformacji, najwspanialszy dokument, fundament tolerancji polskiej, którą Polska wówczas słynęła w Europie. Jest to oczywiście, jak zawsze, pewien stereotyp utarty na potrzeby też lekcji historii.
Tak, tak.
Gdy spojrzymy na jej genezę, zobaczymy, że ona jest bardzo skomplikowana. Czy rzeczywiście ona jest jakby ulokowana w dwóch ważnych procesach. Po pierwsze w takim procesie stricte politycznym. siódmego lipca tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku umiera Zygmunt August i jak wiadomo umiera bezdzietnie. Nie pozostawia nie tylko potomka i następcy tronu, ale również żadnych instrukcji. Nie wiadomo, co zrobić, jak wybrać następcę. Nikt nie pamięta sytuacji, kiedy poprzednim razem wybierano króla. Sam Zygmunt August został, jak wiadomo, ukoronowany, czy wybrany najpierw na następcę Zygmunta Starego za jego życia. Zygmunt Stary doszedł do, do władzy w tysiąc pięćset szóstym roku, czyli prawie siedemdziesiąt lat wcześniej, a poprzednio od kilkuset lat wybierano władców tylko w obrębie dynastii jagiellońskiej. Czyli rzeczywiście nie ma precedensów, nie ma ludzi, którzy pamiętają, nie ma rozwiązań prawnych. Po drugie, zostając przy tym porządku politycznym, Polska jest wówczas w takim momencie, czy Rzeczpospolita jest w takim momencie przełomowym. To ustrój bardzo się zmienia i
Tak, Unia Lubelska, tak.
Unia Lubelska zmienia jakby to, czym jest państwo, i to jest jakby wielki proces łączenia się, stopniowego scalania dwóch organizmów Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego, ale jest jeszcze taki proces bardziej, powiedzmy, nieco niższy, bardziej społeczny, czyli proces zmiany ustrojowej, stopniowo dochodzenie do władzy, upominanie się o władzę przez Izbę Poselską, przez niższą szlachtę. I, i rzeczywiście w szesnastym wieku jest to nieustanna rywalizacja między Senatem a Izbą Poselską. Kto tak naprawdę będzie stanowił władzę?
Stany Rzeczpospolitej uzyskały od króla w piętnastym wieku szereg przywilejów. Ostatni to przywilej nihil novi, który mówi, władca bez zgody stanów nie może stanowić prawa. I teraz po śmierci władcy sytuacja właściwie jest odwrócona. Jest pytanie, czy to Stany bez obecności króla mogą podjąć jakieś decyzje, mogą stanowić nowe prawo. Więc takie pytanie, jak urządzić ten nowy porządek konstytucyjny, ustrojowy. Druga kwestia, która jest, czy taki drugi ważny, ważna okoliczność, która tutaj się zarysowuje przy genezie, przy myśleniu o genezie Konfederacji Warszawskiej, to kwestia wyznaniowa.
No właśnie. Mhm.
Reformacja święci triumfy. Od lat pięćdziesiątych właściwie kościoły protestanckie funkcjonują zupełnie otwarcie, zupełnie niemalże legalnie. Nie mają gwarancji prawnych, ale nikt nie może im przeszkodzić. Zbierają się, przedstawiciele kościołów zbierają się na otwartych publicznych synodach. Te synody niekiedy odbywają się w czasie sejmów. Na sejmach połowy szesnastego wieku reprezentacja protestantów właściwie przeważa w Izbie Poselskiej. Większość szlachty zebranej w Izbie Poselskiej to protestanci i niektórzy z senatorów przyłączają się również do stronnictwa protestanckiego. Więc można powiedzieć, że w latach sześćdziesiątych to protestanci dominują na sejmach Zygmunta Augusta. Ich sytuacja jest do tej pory rozwiązywana na zasadzie takiego interim, takiego ad hoc porozumienia. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim po raz pierwszy uzgodniono, że zostanie zawieszona egzekucja wyroków sądów kościelnych. To znaczy ustawy antyprotestanckie nadal obowiązują, ale nie będą one i, i tak, i mm-hmm.
Nie ma konsekwencji. Mhm.
sądy kościelne mogą skazywać, jeżeli chcą, mm-hmm. za herezję, ale ich wyroki nie będą wykonywane przez władzę świecką, czyli właściwie zostają bezsilne.
Mhm.
I ta sytuacja trwa aż do śmierci Zygmunta Augusta. Pod koniec jego życia jest nieustanny nacisk, żeby coś z tą sytuacją zrobić i to są jakby wyzwania, na które szlachta musi odpowiedzieć zaraz po śmierci Zygmunta Augusta, już od lipca siedemdziesiątego drugiego roku i wyzwania, które przygotowują, jakby wymuszają powstanie Konfederacji Warszawskiej.
Mhm. Może jeszcze na chwilę się cofnijmy. Czy to prawda, że było blisko stworzenia polskiego narodowego kościoła? Tak, tego typu teorie też się pojawiają w literaturze.
To zależy, co rozumiem przez Narodowy Kościół. Ściśle rzecz biorąc,
No ale oddzielny od Rzymu, powiedzmy. Taki.
właśnie, raczej powinniśmy mówić o czymś w rodzaju kościoła krajowego, prawda? Kościół, który oderwał, niezależnie od wyznania, ale oderwany od Rzymu.
Mhm.
Paradoksalnie wiele kościołów, nawet kościołów, które no, dzisiaj byśmy nazwali rzymskokatolickimi, one na przednówku reformacji miały taki charakter bardzo lokalny.
Mhm. No tak, to było. Mhm.
W Polsce również to właściwie władca decydował o tym, kto będzie biskupem. I gdy spojrzymy na tych biskupów szesnastowiecznych, bardzo wielu z nich to są to osoby, które prowadziły bardzo świecką politykę, czy do tej pory angażowały się do momentu wyniesienia na stolicę biskupią, angażowały się właściwie w świecką politykę wyłącznie i to jest mhm. dla nich po prostu ukoronowanie pewnej drogi awansu, pewnej ścieżki kariery.
I w tym sensie wiele kościołów przełomu piętnastego i szesnastego wieku jest bardzo niezależnych od Rzymu. Ta wizja takiego homogenicznego chrześcijaństwa rzymskiego, wszędzie mającego takie same formy, taką samą liturgię, takie same zasady awansu, to jest, to nawet nie jest wizja potrydencka, to jest rzeczywiście wizja już bardzo nam współczesna, takiego świata końca osiemnastego, dziewiętnastego wieku może nawet.
Mhm. No to później. Mhm. Mhm. Mhm.
To, o co walczono wówczas w połowie szesnastego wieku, to skłonienie Zygmunta Augusta do przyjęcia jednego z wyznań. Na Sejmie pięćdziesiątego piątego roku przedłożono Zygmuntowi Augustowi wyznanie protestanckie. Ono miało taki charakter ogólnoprotestancki. Nie było ani lutera-, ani nazbyt luterańskie, ani nazbyt reformowane.
Mhm.
Ułożone było specjalnie zapewne w taki sposób bardzo koncyliacyjny, bez jakichś ostrych argumentów, bez ostrych krawędzi konfesyjnych, żeby mogło być przyjęte przez wszystkich.
Aha.
Więc to mógł być taki ślad, taki ślad skłonienia, prób skłonienia Zygmunta Augusta do przyjęcia któregoś z wyznań protestanckich i w ten sposób oderwania go od Rzymu. Jednocześnie obawiano się również tego, że na przykład, to, tego się obawiali głównie nuncjusze czy przedstawiciele Kościoła katolickiego, że któryś z biskupów, a może nawet arcybiskup, zdecyduje się na taki krok. O takie próby podejrzewano arcybiskupa Jakuba Uchańskiego, który bardzo długo zachowywał się, no był zagadką, można powiedzieć, dla kolejnych nuncjuszy i podejrzenia co do jego ortodoksji trwały no niemalże do jego śmierci.
Właśnie takiego tak widziano, takim historycy późniejsi widzieli jako ewentualnego kogoś, kto mógłby przewodzić takiemu nowemu kościołowi.
Tak. Tak. I co, co ciekawe, Zygmunt August w takim swoim klasycznym gestem ani nie potwierdził, ani nie zaprzeczył.
Mhm.
Obie strony, i strony, czy można powiedzieć wszystkie strony, i różne kościoły protestanckie, które już wówczas właśnie są osobnymi organizmami i często ze sobą bardzo skłóconymi już w latach sześćdziesiątych, i Kościół katolicki naciskają na Zygmunta Augusta, żeby podjął decyzję. Zygmunt August unika tej decyzji i korzysta z takiej możliwości lawirowania. Wreszcie na Sejmie Lubelskim w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wygłasza pamiętne zdanie, że bardzo jest zasmucony tym podziałem, rozłamem religii chrześcijańskiej i zamierza coś z tym zrobić, opowiedzieć się po jednej ze stron. I co ciekawe, wszyscy uznali, że Zygmunt August się z nimi zgadza. To znaczy katolicy uznali, że to jest taki moment, że nastąpi rekatolicyzacja Rzeczpospolitej.
Aha, no tak. Aha.
Z kolei protestanci uznali, że należy przedłożyć królowi jedno wyznanie wiary i on je przyjmie jako wyznanie Kościoła, obowiązującego Kościoła w Rzeczpospolitej.
Mhm.
To też jest taki znak rodzącej się konfesjonalizacji w Polsce. To znaczy każde z wyznań wówczas obecnych w Polsce uważa, że ma absolutny, yy, że ono ma po prostu absolutne prawo do wykładania prawdy konfesyjnej, religijnej. Ta prawda jest jedna. Poza tym on, każdy z tych kościołów funkcjonuje już jako osobna organizacja, rywalizując często z innymi organizacjami. No i po trzecie, szuka pomocy władzy świeckiej w tej, w tej walce o uzyskanie tego niepodzielnego autorytetu. Znaczy te kościoły rzeczywiście już nie patrzą, nie myślą o sobie w kategoriach możliwości uzyskania zgody, tylko raczej w kategoriach wykluczenia się wzajemnie.
Mhm.
Pewnym wyjątkiem na tym tle jest zgoda protestantów podpisana w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku, ale ona być może jest wynikiem tej deklaracji Zygmunta Augusta i takiego, takiej, wynikiem takiej próby wyjścia naprzeciw prośbie Zygmunta Augusta o zjednoczenie chrześcijaństwa, czy podanie mu możliwości opowiedzenia się za jednym wyznaniem.
Aha, aha. Jasne. Jasne. No ale władca niedługo umiera w siedemdziesiątym drugim i wróćmy może do głównego wątku, czyli do Konfederacji Warszawskiej.
Tak, Konfederację przygotowano, to jest też bardzo ciekawa historia, jak ten dokument powstał, przygotowano ją na konwokacji warszawskiej, czyli na takim sejmie, który, czy właściwie zjeździe szlachty, który zwołano do Warszawy w styczniu, na styczeń tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Mhm.
Zjazd trwał od szóstego do dwudziestego ósmego stycznia. Podczas, właściwie miano tylko ustalić miejsce i czas elekcji. Zgodzono się na Warszawę, ale no, doszło do wielu innych konfliktów, również na tle wyznaniowym i uznano, że trzeba przygotować jakiś dokument, który będzie gwarantował spokojny przebieg elekcji, również spokojny ze względu na, czy uspokojony w obliczu tych zagrożeń, które niosły ze sobą podziały konfesyjne. Mhm. Utworzono niewielką komisję złożoną zarówno z przedstawicieli Senatu, jak i Izby Poselskiej. Ciągle te rywalizujące ze sobą dwa, można powiedzieć, ciała, czy też wizje państwa, wizja arystokratyczna czy wizja demokratyczna, również mieszanego konfesyjnie, pod przewodnictwem biskupa.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego stycznia ostatecznie ułożono dokument, który dzisiaj znamy jako Konfederację Warszawską. Przyjęto go, to ciekawe, podpisano go ostatecznie dwudziestego dziewiątego stycznia, datując go na dwudziestego ósmego, czyli taki klasyczne antydatowanie dokumentu.
Mhm. Mhm.
dwudziestego ósmego kończył się sam ten zjazd konwokacyjny, więc dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego podpisano dokument na dwudziestego dziewiątego.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest jakby pierwszy, to jest moment powstania dokumentu i pierwsza odsłona. Podczas bezkrólewia tego po śmierci Zygmunta Augusta walka o Konfederację jeszcze miała kolejne trzy odsłony. Po raz drugi starto się na tym tle podczas Sejmu Elekcyjnego, kiedy na przełomie kwietnia i maja siedemdziesiątego trzeciego roku szlachta zjechała do Warszawy, aby wybrać monarchę. I tu również kwestia konfesyjna stała się taką kością, wielką kością niezgody, która mogła doprowadzić do rozpadu całego projektu i nieudanej elekcji. I w tym momencie znowu położono na stole Konfederację Warszawską, przyjęto ją mimo oporu szlachty mazowieckiej, mimo oporu całego duchowieństwa.
Może powiedzmy to o treści tak, tej samej Konfederacji.
To treść, treść dzisiaj przy lekturze może nas zdumieć. Ona jest rzeczywiście bardzo lakoniczna. Zaczyna się od takiego wezwania. My, Rady Królewskie, Stany Rzeczpospolitej i miasta koronne, przyjmujemy te zasady na przygotowanie i przeprowadzenie elekcji. Po pierwsze, zgadzamy się, że elekcja będzie zgodna, czyli że zgodzimy się na jednego kandydata, a nie każdy wybierze sobie swojego. Po drugie, zadbamy o to, żeby elekcja była pokojowa. I tutaj następuje wreszcie to zdanie o religii. W obliczu wielkiego podziału religii chrześcijańskiej my, dissidentes in religione, czyli my podzieleni w sprawie religii, zgadzamy się, że nie będziemy się wzajemnie karać, prześladować z tego punktu, znaczy z tej przyczyny, ze względu na podziały religijne. I to właściwie tyle, prawda? Konfederacja właściwie gwarantuje nierozlewanie krwi, przeprowadzenie elekcji, jeżeli rozumiem ją bardzo dosłownie, przeprowadzenie elekcji królewskiej bez rozlewu krwi i bez wzajemnego prześladowania między różniącymi się w wierze. Więc rozumiemy jakby treść w tym kontekście, w jakim ona zostaje, zostaje uchwalona. W, na Sejmie elekcyjnym już właściwie w maju ułożono, jakby spisano tę konfederację raz jeszcze, powtarzając treść ze stycznia, również datowano ją znowu na dwudziestego ósmego stycznia tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i włączono ją jeszcze do dwóch dokumentów, czy potem w trakcie elekcji ona jeszcze pojawia się w dwóch dokumentach, w artykułach henrykowskich i potem ułożono nową formułę przysięgi królewskiej, czyli zobowiązanego, zobowiązano króla w artykułach henrykowskich do przestrzegania zasad Konfederacji Warszawskiej i w przysiędze królewskiej również zobowiązano do, tros- zobowiązano do troski o pokój religijny w Polsce.
Mhm, mhm. Mhm. No właśnie, tu mamy już inne ujęcie. Tam to było takie czasowe, na czas elekcji, a tu mamy już coś, co wchodzi na stałe do ustroju, tak?
Właśnie, i to jest, to jest pytanie, to jest pytanie ustrojowe.
Czy wchodzi, czy nie wchodzi?
Czy szlachta ma prawo ustalać nowe zasady, nową, nowe zasady ustrojowe bez obecności króla?
Mhm. Mhm.
W, w oczach ówczesnych, ówcześnie żyjących nie ma takiego prawa. Wszystkie te postanowienia szlachty muszą zostać zatwierdzone przez króla. I co ciekawe, Henryk Walezy nie zatwierdza tego. Nie zatwierdza, nie przyjmuje Konfederacji Warszawskiej. I też znowu mówienie zatwierdza, nie zatwierdza jest też pewnym nadużyciem. Gdy przybywa poselstwo do Paryża, przedkłada królowi te nowe, nowe prawa, artykuły henrykowskie, Konfederację Warszawską.
Aha.
Po długich negocjacjach Henryk Walezy jest zmuszony uznać Konfederację.
Mhm.
Natomiast gdy przybywa do, do Polski na początku siedemdziesiątego czwartego roku, Przyjmuje artykuły henrykowskie, składa przysięgę królewską w dwóch formułach, w tej starej, bez zgody religijnej, bez pokoju religijnego i w tej nowej, zawierającą formułę o pokoju religijnym, ale nie zgadza się na Konfederację Warszawską i zasłania się tym, że szlachta jest podzielona w tej sprawie. W potwierdzeniu praw, Confirmatio Iurium, w takim dokumencie, który wówczas wystawia, zaznacza, że sprawa Konfederacji zostanie odesłana na sejmiki. Więc raczej stoimy na stanowisku, że Henryk Walezy nie potwierdzi, nie przyjął Konfederacji Warszawskiej. Zrobił to dwa razy, ale nie zrobił tego najpierw przez swojego reprezentanta na Sejmie Elekcyjnym, potem w Paryżu, ale za trzecim razem w Krakowie podczas koronacji w tym kluczowym momencie odmówił. I dopiero następca Henryka Walezego, Stefan Batory, w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku oficjalnie, już bez żadnych, bez żadnego przymusu, zatwierdza wszystkie dokumenty łącznie z Konfederacją Warszawską. I gdy pytamy się, od kiedy Konfederacja Warszawska staje się właściwie takim prawem fundamentalnym w Rzeczpospolitej, to raczej należy wskazać na siedemdziesiąty szósty rok i początek panowania Stefana Batorego.
Mhm, mhm. Też może, nie wiem, osobowość czy środowiska, z jakich ci monarchowie wychodzili, mia-, mogło mieć też wpływ na to.
Z pewnością, chociaż to też jest no, wiadomo, wiadomo, że gest polityczny, to osobowość władczy rzeczywiście jest bardziej wyraźna w siedemnastym wieku, kiedy Wazowie, którzy już są osobami ukształtowanymi w tym paradygmacie konfesjonalizacji, rzeczywiście wychowanymi w tradycji bardzo katolickiej, oni też potwierdzają Konfederację Warszawską mimo swoich oporów, ale wówczas jakby pokazuje się ta druga strona, czyli że ważna jest nie tylko litera prawa, ale ważne jest również to, jak prawo jest egzekwowane i czy ono funkcjonuje w rzeczywistości.
Mhm.
I za czasów Wazów mnożą się skargi o to, że właściwie Konfederacja jest nierespektowana przez władcy, że ona nie pociąga sobą żadnych praktycznych skutków, czyli na przykład zdarzają się tumulty religijne, zdarzają się palone kościoły, plądrowane kościoły, również w Warszawie, w Krakowie, w Wilnie, w wielu wielkich, większych miastach dochodzi do takich wydarzeń i osoby za nie odpowiedzialne nie są pociągnięte do żadnych, do, do odpowiedzialności, nie ponoszą żadnych konsekwencji tych swoich kroków.
No tak, no tak.
Szlachta ewangelicka uważa, że to jest pogwałcenie zasad Konfederacji Warszawskiej i domaga się, to jest takie hasło siedemnastego wieku, domaga się procesu Konfederacji, czyli przygotowania przy, takiego zestawu przepisów, które by wymagały, jakby umożliwiały egzekwowanie tej takiej bardzo lakonicznej litery Konfederacji mówiącej o tym, że nie będziemy się wzajemnie krzywdzić ze względu na podziały religijne.
Mhm. W tym momencie przerwę rozmowę. Bardzo dziękuję za tą historię Konfederacji Warszawskiej, przestrzeganie czy nieprzestrzeganie z Warszawą w tle jako miejscem, gdzie ta wielka polityka była wykuwana, prawda? Bardzo dziękuję za uwagę i mojemu gościowi również dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.
Bardzo dziękuję.
Ewangelickie fundamenty Warszawy.